Cześć, zaczynamy vlogmas dzień piąty. Bardzo dziękuję Wam za miły odbiór pierwszego vlogmasu, bo dzisiaj właśnie jest pierwszego grudnia i wleciał na kanał pierwszy vlogmas. Dziękuję za miłe komentarze i za wszystkie subskrypcje. I tak, dzisiaj zaczynamy standardowo od otworzenia kalendarzy adwentowych, a później zaczynamy misję choinka i będziemy dzisiaj próbować znaleźć jakąś choinkę. Nie wiem nawet, do jakiego sklepu pojechać. Celujemy może w Castoramę albo Leroy Merlin. Zobaczymy, bo nie wiemy kompletnie, gdzie w Gdańsku e, można o tej porze spodziewać się choinek, więc e, dzisiaj zaczynamy właśnie misję choinka, a zanim to, to przejdźmy do kalendarzy adwentowych. Standardowo zaczniemy od Zalando. Dzisiaj numerek piąty widzę już tutaj. Czwórkę otwieraliśmy, tam już jest puste. I zobaczmy, co nas czeka dzisiaj. O, <laughs> rzęsy z Ardell Twin Pack. Ok. Rzęsy z Ardell, chyba głównie Demi Wispies, albo coś w tym stylu, były kiedyś bardzo popularne na YouTubie i może nadal są, skoro są w tym kalendarzu. No, spróbujemy. Powiem Wam, że jak widać, ja tylko maluję górną powiekę, znaczy górne rzęsy, górną linię rzęs. Kiedyś próbowałam sobie przyklejać kępki, trochę się to udało, ale też nie jestem w tym jakaś dobra. Ale chętnie wypróbujemy te rzęsy, może w którymś vlogu. <laughs> Pokażę Wam i może coś się uda wyczarować. Ok, więc mamy tutaj rzęsy w piątym okienku. Przejdźmy do Kindera. I standardowo szukamy, gdzie tu jest piątka. Jest, tutaj mamy. I chyba nietypowy kształt, bo są to drzwiczki. A w środku Chocobons. Dzisiaj mam taką refleksję, że powinnam vlogi zaczynać nagrywać wcześniej w ciągu dnia, bo dzisiaj tak się nie mogłam doczekać yy, słodycza, <laughs> ale wiedziałam, że bez Was nie mogę otworzyć, więc w końcu będę mogła zjeść coś słodkiego. Ok, ostatni nasz przystanek, czyli herbatka. Dobrze, mam już yy, ze sobą herbaty i dzień piąty to herbata czarna, yy, cytrynowa. Ok, cytrynowej chyba nie piłam, chociaż nie, piłam, bo często są takie lemon z dodatkiem cytryny, co ja mówię. Okej, no to y, może nie konkretnie takiej, że ma napis cytrynowa y, z tego Irving. Y, ogólnie to tak, ale myślę, że będzie dobra, ups, klasyczna, więc zaraz sobie ją zaparzę i wezmę na wynos, bo już musimy wychodzić.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe.
Dojechaliśmy pod Obi. Tutaj na razie widzimy, że przez ogrodzenie, y, że są jakieś choinki. Nawet ta nie byłaby głupia.
Nie, ja będę patrzył chyba głównie na szerokość.
Mhm.
Żeby nie była taka wąziutka, żeby była taka fajna.
Więc idziemy do środka zobaczyć, czy może jest więcej, a jak nie...
Może sztuczne jeszcze zobaczymy, bo to są chyba żywe.
Tak, zobaczymy jakie są i najwyżej jak nie będzie nic ciekawego, to pojedziemy jeszcze gdzieś albo się przejdziemy dalej do Castoramy. A już widzę, że są jakieś przed wejściem, więc zaraz zobaczymy. Takie są w środku. No ta jest. Tamta jest, co mi się wydała za pięćset. Trochę przesada.
Bo ona ma chyba, patrz, taki pień fajny w kolorze innym.
I tamta też jest ładna z tyłu. Takie są śmieszne ozdoby. Bardzo ładne. I świąteczna muzyczka, tak jak na jarmarku. Będziemy szukać. Widzę, że są głównie ozdoby. Chyba y, choinki są na zewnątrz, ale zobaczcie, jakie piękne.
And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday.
Wydaje się, że drogie są te choinki. Zobacz, że taka sto pięćdziesiąt centymetrów trzysta pięćdziesiąt złotych.
No bo to jest sztuczna, a żywa ile kosztuje taka ze stówę?
No tam na dworze było sto.
To jak użyjesz cztery razy, to już ci się opłaca.
No wiem, ale też nie wiem, gdzie będziemy mieszkać za rok, czy będziemy mogli ją... Ja bym chyba wolała już żywą niż czterysta złotych inwestować, tak myślę.
Mhm.
Też nie wiem, czy któraś mi się tak podoba.
No.
Taka mała dwieście trzydzieści to trochę przesada.
No bo ona jest taka oszumiona.
Znalazłam gwiazdy betlejemskie i są po sześć złotych i jest dosyć duży wybór, więc zaraz którąś wybiorę. Jesteśmy na ogrodzie zewnętrznym i jest tutaj już dużo choinek. Na razie widzimy takie małe i zaraz przejdziemy do tych wyższych. Może coś uda się wybrać. Chociaż wszystkie są takie pofoliowane, to nawet nie będzie wiadomo, jak wyglądają w środku. To możemy nagle trafić na taką łysą. Malutkie. W jakiej one są cenie? Jest to jakaś cena?
dziewięćdziesiąt trzy złote.
Mhm. Tu mamy takie większe, ale też nie wiadomo za bardzo, jak one będą wyglądać. Pokażesz tą, Arek?
sześćdziesiąt złotych. Czy nie?
Pokażesz te?
Podnieś?
No.
Do, za bardzo rozłożysta, nie mamy tyle miejsca. Dobra, coś mniejszego. Jeszcze może to zobaczymy. O! Co myślisz? Nie jest taka rozłożysta.
Spoko, no.
Ale fajna, ładnie wygląda.
I chudy pieniek, to by łatwo może się zamontowało. Tylko musimy chyba kupić jeszcze stojak.
Stojak wtedy. No i w jakiej one są cenie?
sześćdziesiąt złotych.
Tak mało?
Też mnie właśnie to dziwi, ale tam jest tak napisane, że jakaś tam jodła i sześćdziesiąt złotych.
No to zobaczymy zaraz jeszcze. Jaka to jest jodła?
Nie wiem. Ale słyszałem właśnie, że są jodły i świerki. I jodła jest tańsza chyba. Bo
Pewnie się bardziej sypie czy coś.
tak, chyba się bardziej sypie i jedna ładniej pachnie, pachnie intensywnie. A jodła chyba nie intensywnie pachnie, że jest dla alergików.
Pytanie, czy te rozłożyste, znaczy w sensie te niezłożone, czy one są tylko tak w celach poglądowych, czy, czy trzeba brać taką już spakowaną? No ale ja nie wiem, na co się trafi w środku. Wolałabym taką o sobie wziąć. Jeszcze jest taka za dużo.
Chyba tylko by trzeba było kogoś znaleźć, kto ci spakuje, nie?
No. Ja chcę dużą choinkę. O taka? Ta jest jodła kaukaska sto złotych. Mamy już choinkę. Tą, którą wam pokazywaliśmy, pan nam spakował. <laughs> I będziemy ją nieść do domu. Więc super, mam jeszcze gwiazdę betlejemską, była za sześć złotych, a choinka ma być za sześćdziesiąt, więc wydaje mi się, że bardzo tanio. I tak, będziemy lecieć już z nią do domu. Jak tam dasz radę?
No. Lekkie.
<laughs> Super. Jesteśmy już w domu, jest już choinka. Zaraz będziemy ją wkładać tutaj w stojak. I dzisiaj będziemy zakładać lampki, bo bombki będziemy wybierać jutro w Bydgoszczy. Więc na razie będziemy rozpakowywać choinkę i założymy lampki, zobaczymy, jak się prezentuje i w ogóle tutaj może stać, czy będziemy szukać dla niej innego miejsca. Zaczynamy rozpakowywanie choinki. Najpierw chyba przytniemy dół, tak?
No tylko tak trochę, że się nie rozłożyło.
Taki.
Nożyczkami myślałem.
A, to możemy nożyczkami. Proszę. Jej. Wybraliśmy taki stojak gwiazdkę, chociaż pan nam sugerował, żeby wybrać taki większy, ale nam się nie podobał, a w sumie nie była taka duża różnica. Eee, więc mam nadzieję, że taki wystarczy. I mi się wydawało, że tutaj trzeba nalać wodę. Eee, tutaj do tego głównego, ale może nie trzeba. Arek mówi, że pierwsze słyszy, więc może ja coś pomyliłam, zaraz sprawdzę. Czy w stojak Trzeba nalać wodę.
Czyli tutaj.
Drzewko musi mieć stały dostęp do wody, a to później podlejemy. Chyba będziemy musieli znaleźć na choinkę inną lokalizację, bo tutaj jest lampa i niestety chyba ta lampa nam utrudni plan, więc zaraz, yy, zaraz coś wykombinujemy. Może jednak postawimy ją na środku. Tutaj, bo teraz przestawiliśmy stół pod ścianę, żeby tu się zmieściła choinka, a może ten stół postawimy na tej ścianie, gdzie jest zegar, yy, czyli na tej za mną, a po prostu choinka będzie koło okna. Więc może to rozwiążemy w ten sposób, zaraz zdecydujemy.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with
Tak jak wspominałam, yy, dzisiaj jeszcze nie będzie dekorowania, ale już powiesimy lampki, żeby było tak fajnie, żeby była ozdobiona, a yy, bombki będziemy wybierać chyba za dwa dni w Bydgoszczy, bo Arka mama powiedziała, że ma duży wybór i że możemy sobie jakieś przywieźć yy, właśnie od niej, więc yy, z Bydgoszczy będziemy je przywozić.
you. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
Ooh, ooh. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate
Myśleliśmy w sklepie, chodź, myśleliśmy, że czternaście metrów to będzie za dużo, odsłoń brzuszku.
Za dużo.
A jak widzicie, starczyło tylko tak do połowy choinki, więc musimy trochę robić tutaj, yy, trochę to pozmieniać.
by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.
No to mamy taki wstępny efekt. Yy, tutaj będzie choinka, na razie jest z lampkami i później jeszcze będą bombki, ale już teraz wygląda pięknie i już możemy teraz nagrywać na świątecznym tle. <laughs> Superowo. Ładna jest, prawda?
Mhm.
Idealna. Na razie tak to się prezentuje. Mamy naszą gwiazdę. Dzisiaj też ją kupiliśmy właśnie za sześć złotych w Obi. Kalendarze adwentowe. I nasza choinka. Więc to już tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog. Jutro wyruszamy do Bydgoszczy na jarmark, więc myślę, że szykuje się fajny odcinek. Dziękuję, że jesteście. Jeżeli podobają Wam się nasze vlogmasy, to proszę standardowo o zostawienie łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Będzie mi bardzo miło i będzie mnie to motywować jeszcze bardziej do montowania y, tych wielu, wielu filmów w grudniu. Więc tak, kończymy vlogmas dzień piąty i widzimy się jutro w dniu szóstym. Pa, pa!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.